Rolnik szuka żony 8. Kamila Boś wybrała Adama. Teraz w ich związku zaszła spora zmiana. Czego jeszcze nie wiemy o ich relacji? Kamila Boś od razu skradła serca widzów programu, rolniczka otrzymała rekordową ilość listów. Widzowie jednak nie zgadzali się z jej decyzjami. Wszyscy byli zaskoczeni, kiedy wybrała Adama. Czy w ich relacji doszło do znaczących zmian? Kamila Boś nie była pewna, którego z kandydatów powinna wybrać. Kobieta długo zastanawiała się, który z panów dostanie szansę na rozwijanie z nią relacji. Na początku rolniczka zbliżyła się do Tomasza. Wszyscy myśleli, że to właśnie on będzie jej wybrankiem. Boś twierdziła, że jest on dla niej faworytem. W ostatniej chwili Kamila zmieniła jednak zdanie i postawiła na Adama. Decyzja ta podzieliła wielu fanów. Rodzina rolniczki również nie była zgodna co do tego wyboru. Związek Kamili i Adama na nowym etapie. Kiedy Kamila pojawiła się w domu Adama, jego bliscy bardzo serdecznie ją przyjęli. Między uczestnikami było jednak wyczuwalne napięcie. Mężczyzna przyznał, że zobaczy, co się wydarzy, ale sam nie będzie na siłę się angażował. Wypowiedź Adama mogła być dla kobiety sygnałem do tego, aby bardziej się otworzyć. Czy rzeczywiście Kamila da od siebie więcej i zmieni coś w relacji z Adamem? Jak sugeruje Rewia, dużo jeszcze może się wydarzyć między tą dwójką. Ich zdaniem jest jeszcze wiele kwestii dotyczących tego związku, o których fani nie wiedzą. Tygodnik zastanawia się nawet nad tym, czy Adam poprowadzi Kamilę do ołtarza. Ciągle trwają podchody. Kamila pragnie być zdobywana. Adam boi się odrzucenia. Na razie w sprawie ich związku więcej jest pytań niż odpowiedzi, twierdzi tygodnik Rewia. Co o relacji Adama i Kamili uważają fani programu? Ona ciągle ma pretensje, ten ton głosu. Chłopak zestresowany jak przed maturą. Nic z tego nie będzie. Nie widzę, żeby wydarzyło się coś, by ze sobą byli. Wszystkie dyskusje na temat tego związku podsycają teorie fanów, którzy bacznie przyglądają się ich działaniom w mediach społecznościowych. Widzowie doszukują się kolejnych dowodów, które miałyby potwierdzać rozpad związku lub fakt, że Kamila i Adam wziąć są razem. Co wy myślicie o tej relacji?